Dobra. Minus dwa. <clears throat> Dobrze, co oni tu mają? Wiesz co, jesteśmy chyba na Ameryce. Dwa typy, dwa typy czwórki. Pojechałbym na przepych, ale wydaje mi się, że oni mimo wszystko pojadą dołem. Dobra, jadę dołem. U mnie zawsze się sprawdza za zasada. Jadę na przepych, wszyscy jadą dołem. Jadę na dół, wszyscy jadą górą. Mhm. O, Barto chyba ze mną jedzie. Jeszcze jeden niszczyciel, super. Jakbym miał W T Alfa dziewiątkę, no to tutaj byłoby zdecydowanie łatwiej. O. Widzisz, Jessica? No i bardzo mnie to cieszy. Ale dzisiaj naprawdę nie idzie źle. Jak nawet, nawet lekko nie kurwuję, ja z reguły nie kurwuję na, na streamach. Staram się mimo wszystko dbać jakoś o ten, o ten język. To dziś naprawdę no, nie jest najgorzej. Dobra, dalej się nie wybieram. Barto podjedzie, to już będzie całkiem nieźle. We dwóch powinniśmy dać radę tą stronę, w razie czego utrzymać. I tak głupio zrobiliśmy, że tu przyjechaliśmy, ale trudno. Jesteśmy ludźmi, trzeba podejmować głupie decyzje. No te typy chociażby mogły tu przyjechać. Dwie takie czwóreczki. Może te heaviki coś wyświecą z góry. I Z siedem i Chief. Jeżeli ich nie ma na górze, to gdzie oni kuźwa wszyscy są? O, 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 o. I Centaur już to jest, mam jeszcze dwie pestki, nie będę przeładowywał, poczekamy, może on będzie chciał się bić. Mm. Dobra, przeładowuję, nie ma co się wahać. Tu będę trzymał tę jedną pestkę, później się wyleją. O, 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 zobacz Barto, tłusta świnka jedzie. Ładujemy i czekamy.
Chyba to była dobra decyzja z tym przeładowaniem. No, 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 siedź tam. Siedź tam, stary. Nie spiesz się. Walę w ciemno. No i dupa. No, ale przynajmniej w tego przebiłem. Tylko się ruszę w razie, jakby tym typem też strzelał w ciemno. Tylko krytyk, rozczarowanie. A ja w ogóle chyba nawet stop nie dałem. Dobra, będę wiedział, że po archę. Trzeba brać pod uwagę. Czyli typy się chyba wycofały. Warto podjedź odrobinę do przodu, ale tak, żebyś dolną płytę chował. Ja akurat się przeładuję. I spróbujemy ich tu zepchnąć z tej strony. Chyba cała ich drużyna właśnie tutaj siedzi. O, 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 typek jest. Dobra, zaraz go skroimy. Pięknie. Jeszcze pięć sekund. No wyjedź, wyjedź tym typkiem. Mam dla ciebie cztery prezenty. Oraz widzę, też tam się czai. Jest i drugi typek, zajebiście. No panowie, nie każcie nam czekać. Trochę spanikowałem, ale... Uuu, centaur mnie spotnął. Dobra, bo uszaty to jest kuszący cel dla burzaka. Nie ma co się wydurniać. Spróbuję zagrać to tak, jak ja nie umiem nigdy, czyli z głową. Damy radę bardzo spokojnie. Jest dobrze. Lors jest na górze, my jesteśmy we dwóch tutaj. Zobacz. Powinniśmy się cieszyć, że mamy takie piękne cele przed sobą. Kuźwa. No trudno, dostałem spota, trudno. Dobra. To nie był burzak. Dobra, Lux. Aj, kuźwa. Myślałem, że mam jeszcze jedną pestkę. Chwilę mnie tutaj osłoń. dwadzieścia sześć sekund jeszcze.
No Tatinek jeszcze się na farciarzu załapałeś. Nie wiem, czy to wezmę pod uwagę, raczej nie. Zostawię już na archę, żeby było uczciwie. Jak coś to w następnej grze. O, dobra, fajnie. Kroją Centauro. Aj, poszło po policzku. Nie no, jak W T A ma wsparcie, to jest zdecydowanie inaczej. No jeszcze E trzy, ten Fear Factor to ma. Wiesz co, Barto, jak porobimy tego typka, chodź wrócimy na górę. Tam widzę, jest jeszcze E siedem pięć, jeszcze jakiś niszczyciel się kręci, lodówka. Jedźmy, wracajmy na górę. Bo zobacz, medy jeszcze ruszyły do gry. Jeszcze ta bitwa nie jest wcale pewna. Lors może się cofnij trochę do nas. Chociaż nie, porobi ich tam. O! W sumie cofnąłeś się. Ale może nie tak, jak nam wszystkim chodziło. Ta! <laughs> Żeby Archę wygrał. Rozumiem intencję, rozumiem. Będzie problem, żeby się trochę ustawić, ale spróbujemy. Chcę też się cały pokazywać. No to teraz zjechali na dół. Ach, mój Boże. Dobra. Chodź, Barto. Masz. Mm-hmm.
Nie wierzę. Odbił to. Dobra, ale mam jeszcze jedną pestkę. Się zamotałem trochę. Jest jeszcze pełna sześćdziesiątka. Tu jest trzydziestka. Dobra, przytrzymaj Bartek, jak dasz radę trochę tą trzydziestkę. Powinno być całkiem nieźle. Dobra, spróbuję podjechać, nie opuścić, tak działa. cztery, trzy. Jeszcze jest czterysta trzydzieści gdzieś. Cześć, Szczeniak, witaj. Dobra, czterysta trzydzieści nie ma, czyli została w grze sześćdziesiątka i ta trzydziestka. <laughs> Lors już, nie bądź taki mądry. Dobra, tu są chłopaki. Tym Awrę zachowuj się trochę, zostaw coś damage'u. O, dobrze, niech go klepią. O, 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 o. Ale zajebiście się trafiło. Gdzie? Dobra. Ładuję do pełnego. Ja wiem, ale powiem, dotrzymam słowa, co powiedziałem, że na archę zatrzymam i... Dobra, trzydzieści jak na mnie wyskoczy, to jestem w stanie dwa strzały przyjąć. Wygra ze mną spotem, więc to jeszcze nie jest nic pewnego. O właśnie. Jesteś. Jesteś ty szujo mała. Pokaż się. Aj, głupie to było. Dobra, ale bułę dostał.
No i dobra. Mógł być siódmy, ale nie ma co przesadzać. Równie dobrze mógł mnie porobić. Dobra, odświeżam czat, zobaczymy, czy ktoś trafnie obstawił. Zobaczmy tabelę z wynikami. Trochę hajsu straciłem, emeczka jest, osiemdziesiąt cztery procent. Powiem wam, podoba mi się ta bitewka. Aż sobie ją zapiszę.